skarbie. Moja kochana. Mój skarbie. Przestań. Jesteś szczęśliwa? Jak cholera? Jak cholera? Śpij. Jesteś zmęczona. Kocham cię. A ja szaleję za tobą. Śpij, kochanie. Kochaliśmy się. Była moją żoną. Spała słodko u mojego boku. Ufna, szczęśliwa. Kiedy to było? Dziewięć miesięcy temu. Dziewięć miesięcy. Boże, gdyby matką mojego dziecka zamiast Miewiany była Mariciu ¿Yo se bungues? Cała mamusia, muy chicha. ¿Tú eres todo revoltoso tú? No, pues si no lo heredan. ¿Verdad? Un poquito corrido, precioso. El vuelve a sol. Solo contigo. Juan Miguel. El tiempo cobró un sentido y hoy que estás aquí. Mimo. Dziękuję ci za interwencję. Żadnych łez. Szkoda tej ślicznej buzi. Zawsze możesz nam nie liczyć. Zawsze będę przy tobie. Wiem, jesteś dobrym przyjacielem. Tylko przyjacielem? Masz rację. Kimś więcej? Jesteś dla mnie jak brat. Chodzi mi o coś innego. Nie wiem, jak ci to powiedzieć, ale stało się. Ja. Ja Cię kocham. Co robisz? Bakuję się. Odchodzę. Co za nudy? Chyba znów się zdrzemnę. Prześpisz całe życie, córeczko. Nie spałam dobrze w nocy. Najpierw w tym mnie obudziłaś, a potem ta głupia gubernatka. Dowiedziałaś się, po co do mnie przyszła? Nie widziałam jej od tamtej pory. Musi mi to wytłumaczyć. Była wczoraj jakaś dziwna. Dlatego chcę sprawdzić jej pokój. Uważasz, że dowiesz się, co ukrywa? Mam nadzieję. Pierwszy raz mi się nie udało, ale tym razem będę szybsza. Chcę zobaczyć te słynne kolczyki. Bardzo ich jestem ciekawa. Wiecie już, że Blanka odchodzi? Nie mam pojęcia. Musiała ci powiedzieć, dlaczego rezygnuje z pracy. Same wymówki, od razu widać, że fałszywe. Może poznała chłopaka. Nie wierzę, że chce odejść z powodów sercowych. Właściwie ja też. Kto by ją zechciał? Nie podejrzewam, by miała narzeczonego. Nadaje się raczej do zakonu. Wiesz co? Porozmawiam z nią jeszcze. Jak to odchodzi? Rzuca pracę i opuszcza nasz dom. Kto ci powiedział? Ona sama. Odchodzi dziś? Tak sądzę, ale Juan Miguel poprosił ją, by się wstrzymała. Więc już wie. Oczywiście, to jemu złożyła wymówienie. Jakie podała powody? Nie wiem, nie było mnie przy tym. Mnie też powiedziała jedynie to, że odchodzi z powodów rodzinnych. Sądziłaś, że ciężko będzie się jej pozbyć, a ona nagle odchodzi dobrowolnie. Dziwne. Co mogło ją do tego skłonić? Kocham cię, Polito. To nie miłość. Litujesz się na Nazywasz litością to, że pragnę cię widywać? że o Tobie myślę? Kiedy zamknęłaś się w domu, cierpiałem. Brakowało mi Cię. Ja. Co? Ja kocham Cię od chwili, gdy Cię ujrzałam. Wie pani, że dzwonię zawsze, gdy zdarzy się coś nowego Co o tym razem? Właściwie niewiele Pani Cecilia jest coraz słabsza I bez końca powtarza, że to przez to, że nie widuje córki Odmawia nawet jedzenia A Patricio? Wrogo nastawiony wobec Mariciu Utrzymuje, że gdy pojawiła się w ich domu Sprowadziła na nich nieszczęście Świetnie, niech tak myśli. A skoro oznajdzie mowa, dowiedzieliście się czegoś? Nie. Choć oboje przekonywali ojca Anselma, nic z niego nie wyciągnęli. Mariciuj zniknęła bez śladu. Dziękuję. Czas odwiedzić Hacjandę i zobaczyć, co się dzieje. na dzieciątko. Prawda, że fajny, pani Michaelo? Tak, moja mała. Jest podobny do... Do kogo, Lilio? Do taty? Powiedz Blance, żeby do mnie przyszła. Oczywiście. Może dowiem się o co chodzi, jeśli dokończymy przerwaną rozmowę. Panienko Blanko, mogę wejść? Tu to zostawię. Zostaw te zabawki. Zaraz się nimi zajmę. I podziękuj wszystkim w naszym imieniu. Jasne. Nie zabieram Ci więcej czasu. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Zobacz ile prezentów. Nie myślałam, że tyle ich dostanę. Kto ci powiedział, że są dla ciebie? To dla dziecka. To, co dla niego, to i dla mnie, bo ono jest częścią mnie. To powiedz mu, żeby tak nie siusiało, bo jutro znów trzeba będzie kupić pieluchy. Może takie, które po zużyciu się wyrzuca? Szkoda, że moje dziecko mnie jeszcze nie rozumie. Powiedziałabym mu o pieluchach i o innych, milszych rzeczach. Zwłaszcza o pieluchach. Bo nie chcę całych dni i nocy spędzać na. Co się stało? Uważaj. Chciałam zrobić tak jak ci, którzy śpiewają serenady, ale nie mogę podnieść nogi. To lepiej usiąść. Nie chcę całych dni i nocy spędzać na zmienianiu pieluch. Zaczynasz marudzić. Nie martw się. Niedługo wstanę i sama zajmę się swoim dzieckiem. O nie. Kompanie to Twoja sprawa, ale pieluchy.